Stopień dwudziesty pierwszy Strzelca, władca Saturn, daje duże zdolności umysłowe, silną wolę, niewyczerpaną energię, rzetelność, życzliwość, równowagę duchową, wysokie ideały, inspirację i natchnienie. Człowiek chętnie zajmuje się nauką i badaniami. Interesuje go magia, okultyzm i nauki tajemne, a także sztuka. Jest wierny i oddany w stosunku do przyjaciół i kolegów. Sukcesy odnosi w nauce i sztuce praktycznej, rzemiośle artystycznym, pedagogice, administracji państwowej i na arenie politycznej w roli organizatora lub przywódcy. W jego życiu jest dużo wyjazdów i podróży. Jeżeli planeta w tym stopniu albo Saturn jest negatywnie aspektowany, mamy chorobliwą fantazję i wyobraźnię, oszustwa tak w stosunku do innych, jak i siebie, egoizm, interesowność, zagrożenie chorobami infekcyjnymi i operacją chirurgiczną.